Witam po dłuższej przerwie w omawianiu książki amerykańskiego okultysty Kersey'a Gravesa Biblia nad Bibliami, dwadzieścia siedem boskich objawień. Autor pod lupę bierze kwestię idolatrii i politeizmu tak bardzo potępiane w kręgach wierzących. Idolatria w kręgach chrześcijańskich karana jest jak nic innego. Jej zwolennicy są porównywani do kłamców. Na zewnątrz są psy, guślarze, rozpustnicy, zabójcy, bałwochwalcy i każdy, kto kłamstwo kocha i nim żyje. I nie posiądą Królestwa Bożego. Czyż nie wiecie, że niesprawiedliwi nie posiądą Królestwa Bożego? Nie łudźcie się, ani rozpustnicy, ani bałwochwalcy, ani cudzołożnicy, ani rozwięźli, ani mężczyźni współżyjący ze sobą. Oraz czeka ich udział w jeziorze gorejącym ogniem i siarką. A dla tchórzów, niewiernych, obmierzłych, zabójców, rozpustników, guślarzy, bałwochwalców i, i wszelkich kłamców, udział w jeziorze gorejącym ogniem i siarką. To jest śmierć druga. Jedną z form idolatrii jest fetyszyzm i nie chodzi teraz o różne fetysze, jedne dziwne, drugie dziwniejsze. Proszę sobie wygooglować. Fetyszyzm to oddawanie czci nieożywionym przedmiotom. Ludzie na przestrzeni dziejów obserwowali jasne ciała nad głowami, które rano były w innym miejscu niż wieczorem i wniosek nasuwał im się sam. Te obiekty były żywe i mogły się przemieszczać. Kiedy zauważyli, że mają moce większe od nich samych, ogarniało ich uczucie zachwytu i chęci oddawania czci. To mogła być pierwsza forma religijnej czci i faza idolatrii, teraz nazywanej fetyszyzmem. Książka była pisana dwieście lat temu, więc wtedy pewnie słowo fetyszyzm kojarzyło się z czymś innym, tylko tak zauważę. Teraz to pewnie nasuwa zbereźne myśli. A ja dalej z siebie leję, jak sobie przypomnę, jak w wieku czternastu lat myliłam fetyszystę z faszystą, <laughs> czy tam nie ogarniałam różnicy, bo nazwy takie podobne. Wracając do obiektów, które się same poruszały. Ludzie myśleli wtedy, że są poruszane przez niewidzialne siły, czyli bogów. Stąd liczba mnoga bogów, a każda planeta miała swojego boga. Słońce miało być rządzone przez naczelnego boga, który każdego ranka otwierał złote bramy wschodniego horyzontu. Łatwo było przyjąć, że słońcu podporządkowywali się bogowie niżsi rangą i to ono było głównym obiektem czci. Autor uważa, że w biblijnej nomenklaturze można zaobserwować ślady kultu solarnego. Mówi się nawet człowiek oświecony. Parę cytatów o słońcu z Biblii. A dla was, czczących moje imię, wzejdzie słońce sprawiedliwości i uzdrowienie w jego skrzydłach. Wyjdziecie swobodnie i będziecie podskakiwać jak tuczone cielęta. Pan światłem i zbawieniem moim, kogóż mam się lękać? Pan obroną mojego życia, przed kim mam się trwożyć? Już słońca mieć nie będziesz w dzień jako światła, ani jasność księżyca nie zaświeci tobie, lecz Pan będzie ci wieczną światłością i Bóg twój twoją ozdobą. Chrześcijanie mają liczny orszak aniołów, którzy w teologicznym żargonie muszą być uważani za drugorzędnych bogów, wypełniających pewne zadania i odnoszą się do najwyższego Boga, jak podwładni bogowie pogan.
Nie obyło się bez wielobóstwa w Starym Testamencie, o którym wszyscy wiemy, czyli na początku Elohim stworzyli niebo i ziemię oraz a wreszcie rzekł Bóg, uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego nam. Niech panuje nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym, nad bydłem, nad ziemią i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. Autor jeszcze zwraca uwagę na to, że Żydzi nie uważali Jahwe za jedynego Boga, ale za wyższego od innych i Boga Żydów. Mają to potwierdzać następujące wersety. Teraz wyznaję, że Pan jest większy niż wszyscy inni bogowie, gdyż w ten sposób ukarał tych, co się nimi pysznili. Któż jest pośród bogów równy Tobie, Panie, w blasku świętości, któż Ci jest podobny, straszliwy w czynach, cuda działający. Według autora chrześcijanie dodali orientalną doktrynę Trójcy Bogów. Mają Boga Ojca, Boga Syna i Boga Ducha Świętego. Rodzinę bogów niczym Hindusi i Grecy. Niby ci wszyscy bogowie są jednym, ale w Biblii mówi się o nich oddzielnie. Tak samo Hindusi twierdzili, że ich tysiące bogów to jeden Bóg. Nakaz Kościoła co do czczenia jednego Boga nazywa absurdalnym, bo sami chrześcijanie potępiają idolatrię, a Jezusa ucieleśniają jako nieskończone bóstwo, posiadające pełni Trójcy Świętej. Mamy Boga absolutnego, przemierzającego ziemię w postaci Jezusa podczas jego tymczasowego pobytu na ziemi, podczas gdy drugi, absolutny Bóg Ojciec przebywa w niebie. Starożytni pogańscy politeiści nigdy nie czcili, nie modlili się do jednego najwyższego Boga, podczas gdy chrześcijanie na odwrót czczą wszystkich swoich, Ojca, Syna i Ducha Świętego, często wymieniając każdego w swoich błaganiach, otwierając się na politeizm. Chrześcijanie wznieśli na tron dwóch, nawet trzech bogów. Czyżby to nie był politeizm? Wtrącę się ze swoim spostrzeżeniem. Autor mówi ogólnie, że chrześcijanie wznieśli na tron trzech bogów, ale według mnie prawosławni logiczniej tłumaczą pojęcie Trójcy, bo u nich to Syn jest od Boga i Duch Święty też. Tam jest hierarchia. Jakby Bóg Ojciec, Syn i Duch Święty. A najlepiej bezsens Trójcy opisał Richard Dawkins w Bogu urojonym. Strona sześćdziesiąta pierwsza, cytuję rozdział Hipoteza Boga, politeizm. Tutaj katolicka encyklopedia, on powołuje się na katolicką encyklopedię, że Catholic Encyclopedia autorytatywnie rozstrzyga za nas ten problem, stwierdzając: jest tylko jeden Bóg w trzech osobach boskich, Ojca, Syna i Ducha Świętego, i każda z tych osób zachowuje pełną odrębność od pozostałych. Tak więc, zgodnie ze słowami atanazjańskiego wyznania wiary, Ojciec jest Bogiem, Syn jest Bogiem i Duch Święty jest Bogiem, lecz nie są oni trzema bogami, lecz jednym Bogiem.
Bez wątpienia fragment ten stanowi arcydzieło teologicznego rozumowania i rozwiewa wszelkie wątpliwości. Na wypadek, gdyby jednak coś jeszcze było niezrozumiałe, encyklopedia cytuje dalej teologa z trzeciego wieku, świętego Grzegorza Cudotwórcę. W Trójcy nie ma nic stworzonego, nic służebnego, nic dodanego, czego by przedtem nie było, a dopiero później przybyło. Tak więc nigdy nie brakowało Ojcu Syna, ani Synowi Ducha, ale zawsze ta sama Trójca nieodwracalna i nieodmienna. Nie wiem, jakim cudem święty Grzegorz zawdzięcza swój przydomek, ale na pewno nie były to cuda uczciwej i klarownej argumentacji. Bóg jeszcze został przedstawiony w Biblii jako istota chodząca i jedząca, czująca gniew i zazdrość, która schodzi na ziemię celem interwencji w ludzkie sprawy. Dlatego dla autora Jahwe nie może być wszechobecny i wszechmocny, jak malują go chrześcijanie, bo Biblia inaczej go przedstawia. Izraelici wybijali narody, które oddawały się idolatrii, a sami zrobili cielca, węża na palu, cherubiny i Arkę Przymierza. Sam Jezus przyjął postać człowieka, z czego wynika, że musiał mieć ludzkie cechy. Taka logika, bo nic nie może mieć postaci jednej osoby, a cechy drugiej. Ja sama znam pewną osobę, bardzo uduchowioną, która twierdzi, że przybyła na ten świat z innego świata, a wygląda jak człowiek i ma cechy ludzkie, też się myli i uczy się na błędach, jak typowy człowiek, też dorasta, czyli mieszkaniec naszej ziemi. Dlatego Jezus Chrystus w postaci człowieka musiał mieć cechy ludzkie. Chociaż ewangeliści próbowali pokazać go jako Boga, jego ludzkie cechy przewijają się w każdym rozdziale. Autor uważa, że Jezus pod postacią człowieka nie mógł być Bogiem i czczenie go jako Boga jest formą idolatrii. W końcu Jezus jak człowiek chodził, mówił, jadł, spał, płakał i umarł. Żydzi czcili jednego idola, Jahwe, a chrześcijanie aż trzech, Ojca, Syna i Ducha Świętego. Do tego Duch Święty jest pod postacią gołębicy. W końcu idolatria to oddawanie czci istotom lub przedmiotom o skończonej formie i przypisywanie im nieskończonych boskich cech. Teraz mam przed oczyma te płaczące figury Matki Boskiej czy ciągoty do politeizmu, które opisywał Richard Dawkins w Bogu Urojonym. Niedawno opowiadałam swojemu uczniowi z Ukrainy o świętym Krzysztofie, patronie kierowców, którego wizerunek często może zobaczyć w polskich samochodach. Za dzieciaka zawsze mi mówili, że jak coś zgubiłam, to trzeba się pomodlić do świętego Antoniego i teraz po latach dopiero zauważam w tym przejaw jakiegoś politeizmu, może półpoliteizm, bo ci święci to tacy półbogowie, którzy mają wstawiać się za człowiekiem przed Bogiem. Richard Dawkins tak opisał to w swojej książce. Tutaj cytuję też z mojej książki, którą podpisał mi sam Dawkins. Tak się pochwalę. Znowu rozdział drugi i hipoteza Boga. Jefferson drwił sobie z doktryny, jak to określił, trzech bogów przy okazji krytyki kalwinizmu. Tymczasem jeszcze dalej w tym nawracającym flircie z politeizmem poszedł Kościół rzymskokatolicki. Tu mamy już wręcz inflację boskości. Do Trójcy dołącza bowiem Maria, Królowa Niebieska, bogini w każdym aspekcie poza samym mianem, która, choćby jako adresatka modlitw, niewiele ustępuje samemu Panu Bogu.
Panteon powiększa też cała ogromna rzesza świętych, których moc wstawiennicza czyni niemal półbogami, jako że zdaniem wiernych i samego Kościoła warto się zwracać do nich o pomoc w ramach przypisywanych im specjalizacji. W witrynie Catholic Community Forum potrzebujący mogą znaleźć listę pięciuset stu dwudziestu świętych i przyporządkowane im domeny. Lista otwiera święty Afron, patron strażników więziennych, zamyka zaś święta Zyta, której specjalnością są panny służące. Nie możemy też pominąć czterech chórów anielskich i dziewięciu książąt tychże po kolei. Serafiny, cherubiny, trony, panowania, cnoty, potęgi, księstwa, dalej archaniołowi, to szarża najwyższa, i wreszcie zwykli aniołowie, do którego to grona należy nasz najbliższy przyjaciel, wiecznie nad nami czuwający anioł stróż. Co mnie osobiście najbardziej zadziwia w katolickiej mitologii, to nawet nie jej niewyobrażalna kiczowatość, ale raczej szokująca nonszalancja, z jaką ludzie ją wzbogacają o najdrobniejsze detale. To doprawdy bezwstydna wynalazczość. Papież Jan Paweł drugi stworzył więcej świętych niż wszyscy jego poprzednicy przez ostatnie siedem stuleci razem wzięci. Szczególną sympatię żywił zaś do Dziewicy Maryi. Jego politeistyczne ciągotki ujawniły się w dramatycznych okolicznościach. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym w Rzymie dokonano zamachu na papieża, a swoje ocalenie Jan Paweł drugi przypisał wstawiennictwu Matki Boskiej Fatimskiej. Jedna ręka trzymała pistolet, a inna prowadziła kulę, powiedział później. Ktoś mógłby, co prawda, spytać, dlaczego nie poprowadziła jej tak, by pocisk w ogóle chybił. Ktoś inny mógłby napomknąć, że zespół chirurgów, którzy przez sześć godzin operowali papieża, też zasługuje na pewną wdzięczność, choć zapewne matczyna dłoń kierowała również ich skalpelami. Ale najważniejsze w tym wszystkim jest, że zdaniem papieża to nie po prostu Matka Boża prowadziła kulę. To konkretnie Matka Boża Fatimska. A co robiły w tym czasie Najświętsza Panienka z Lourdes, nasza Pani z Gwadelupy, Matka Boża z Medjugorje, Matka Boska z Akity, Matka Boża z Zeitoun, Dziewica z Garabandal, Matka Boża z Nok? Czy akurat miały inne sprawy na głowie? Chrześcijanie wznoszą Jezusa na tronie niczym Babilończycy Dagona. Dla autora człowiek, który czci innego człowieka jako nieskończonego Boga, ma jego dziecinne postrzeganie, a jego ignorancja co do podstawowych cech nieskończonej istoty idzie w parze z ignorancją co do astronomii dziecka, które krzyczy „daj mi księżyc”. Według autora nikt nie może wierzyć w osobistego Boga, nie tworząc w głowie jego postaci. I też jest to idolatria. Kolejny rozdział dotyczy Nowego Testamentu i błędów w nim. Autor zaczyna od tego, że innym narodom Bóg też objawiał swoją wolę na korzyść całej rasy ludzkiej. Te narody według autora to Egipcjanie, Persowie, Chaldejczycy czy muzułmanie. Taka wola miałaby być tak idealna, że nie trzeba żadnego księdza, by tłumaczył ją ludziom. A ktokolwiek próbuje ją wyjaśnić, ten ją tylko psuje. To obraza dla wszechwiedzącego, że jego nauki mogą być ulepszane. Jeśli mają być dla całej rasy ludzkiej, to trzeba je, ją przetłumaczyć na wszystkie języki świata.
Objawienie sprzed dwóch tysięcy lat może nie być już objawieniem w naszych czasach i jest objawieniem dla tego, kto je otrzymuje. Co jest dla jednego objawieniem, dla drugiego nie. Autor musi otrzymać swoje własne objawienie, bo inaczej nie wie, jakie objawienie nie jest ludzkie, a jakie boskie. Biblia czy objawienie mogłoby być nieomylne tylko dla nieomylnego człowieka. A kto z nas zna nieomylnych ludzi? Objawienie też nie precyzuje moralnych obowiązków. Biblia mówi, że trzeba, cytat, wdrażaj chłopca w prawidła jego drogi, a nie zejdzie z niej i w starości. Autor twierdzi, że nie ma tu żadnych konkretów. Ta droga nie jest określona czy opisana dokładnie. Są przedstawiciele kleru twierdzący, że nie moglibyśmy odróżnić dobra od zła, gdyby nie Biblia. Czyżby ludzie nie odróżniali dobra od zła, zanim spisano Biblię? Co z czasami po stworzeniu świata? Wtedy nie było objawienia co do moralności, jak ludzie sobie dawali radę. I cały ten rozdział o błędach w Nowym Testamencie nie mówi o błędach logicznych czy sprzecznościach. Zadaje pytanie, czy rzeczywiście potrzebujemy Biblii do nauki moralności. Każdy z nas może sobie odpowiedzieć na to pytanie. Ja trzymam się teorii kast i poziomu rozwoju według nich. Ktoś inny potrzebuje przypowieści z Nowego Testamentu. Dla każdego co innego. Upadek człowieka to też kolejny absurd według autora. Bóg umieścił człowieka w ogrodzie Eden i zabronił mu jeść z drzewa. Człowiek nie posłuchał i stał się ofiarą wiecznego gniewu Boga. Skoro człowiek zgrzeszył i upadł, to Bóg ponosi za to odpowiedzialność. Skoro stworzył człowieka na swój obraz i sam jest wszechmądry, to obdarzyłby człowieka tymi samymi cechami. Bóg umieścił drzewo w ogrodzie, a w człowieku zaszczepił chęć jedzenia z niego. Ze strachu Adam tego nie robił, ale Bóg stworzył jeszcze węża, żeby go przekonał, a raczej jego żonę. To wszystko wygląda tak, jakby maczał w tym palce Stwórca. Adam i Ewa byli niedoświadczeni i nie wiedzieli, że ten akt jest grzechem. Bo skąd Adam miał wiedzieć, co to znaczy umrzeć, jak nie widział śmierci? Skąd miał wiedzieć, czy będzie, jak posłucha Jahwe, czy węża? Do tego otworzyły im się oczy i nie umarli, jak zapewnił ich Jahwe. Dla autora nie jest to upadek człowieka. A na kanale Tajemniczy Świat Żydów usłyszymy inną wersję tej historii. Mnie od zawsze uczono, że był to upadek, coś złego, a okazuje się, że może być inaczej. Przekaz, który my znamy, nie jest dokładny. I warto posłuchać tego filmu, a tak krótko można powiedzieć, że Adam i Ewa zostali wysłani na najniższy poziom duchowy z misją wyjścia na wyższy poziom. Musieli spaść do poziomu śmiertelników i tego Bóg od nich chciał. Czyli Ewa i tak musiała zerwać ten owoc, czy co to tam było. Czyli ona i tak musiała go zjeść. I gorąco polecam ten film. Link zamieszczam w opisie. To dziewiąta część, ósmą wrzuciłam w listopadzie, od tamtej pory zaniedbałam tę serię. Mam nadzieję, że dalej interesuje Państwa zawartość tej książki Kersey'a Gravesa i że będą jakieś wyświetlenia, bo ostatnio coś pada. Ja się na razie żegnam i do następnego.